Witajcie, z tej strony Fuman, a to jest kolejne otwieranie paczek z FIFA Ultimate Team dwa tysiące czternaście na P C ta. Jak pewnie zauważyliście, pojawiły się nowe totsy z ligi niemieckiej. Zaraz wam pokażę, kto tam w tych totsach się znajduje. Oczywiście E A musiało zrobić jakąś promocję na paczki, żeby więcej ludzi się kusiło na nie. I kogo my tu mamy? W napadzie jest Lewandowski, Mandzukic, tego nie znam, Woland, Reus, Alaba, Sokratis, Kroos, Lahm, Robben, jakiś tu bramkarz. I na ławce mamy Rafaela, Mejera. No i tu już w sumie nic takiego y, dobrego nie ma. Pojawiły się też nowe y, karty z drużyn tygodnia. Jest tam między innymi Di Natale yy, i chyba Dzeko z tych takich lepszych. A więc tak bez zbędnego yy, pieprzenia przechodzimy do otwierania paczek. No i co? Lecimy z pierwszą paczką za piętnaście tysięcy. Otworzymy sobie dziesięć tych paczek. Mamy właśnie tutaj sto pięćdziesiąt tysięcy, więc będzie akurat może jeszcze starczy na coś innego. No i zobaczmy, kogo mamy w pierwszej paczce. Essien. No nie ma szału. Powiem wam, że lubię te paczki po piętnaście ka, bo no bo ostatnio w sumie trafiłem Sturridge'a w nich, więc, więc czemu bym miał ich nie lubić? Oczywiście wysyłamy wszystkie karty do klubu. Mamy jakiś duplikat. No i no i otwieramy dalej. Kolejna paczka za piętnaście. Weidenfeller, kurczę, no czemu on nie ma totsa? Niby Bundesliga, ale widocznie się chłopak nie załapał. Chłopak w sumie starszy gość. Ach, no, trudno. Dobra, trzecia paczka. Jej, weźcie się zlitujcie, bo no jest katastrofa. Dawno nic ciekawego nie trafiłem. I kogo tutaj mamy? Sagna, Sania, Sagna. Znów lipa, totalna lipa. Dobra, jeszcze ponad sto tysięcy. Proszę, chociaż jakiegoś informa, nie musi być drogi, byle, byle jakaś wyjątkowa karta.
Jej, dajcie kogoś, proszę. O Jezus. Co to ma być? Tutaj jeszcze z Wisły Kraków jakiś gościu. Masakra, masakra. Naprawdę jest katastrofa z tymi, z tymi paczkami. Taki syf leci. Szkoda gadać. Piąta paczka za piętnaście tysięcy. I kogo tutaj mamy? Eto. No Eto. W sumie Eto nie jest zbyt dużo warty. Parę tygodni temu bym się cieszył, ale teraz, teraz w sumie nie ma z czego, bo on jest warty tyle co, co ta paczka, więc <sighs> nic specjalnego. Jeszcze Krychowiaka mamy. Super, super. Ogólnie na moim kanale dość dużo tych paczek, pack openingów się pojawia. Powiem wam, że lubię otwierać te paczki. Choć w sumie rzadko kiedy coś dobrego trafiam, ale jakoś podoba mi się to otwieranie, więc kupuję sobie te coinsy i nagrywam dla was. Kolejna paka. Julio Cesar, to jakiś bramkarz srebrny. I znów nic. O, aż trzech piłkarzy się ten powtórzyło. Mamy siedemdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt pięćset dokładnie. I jeszcze cztery paczki po piętnaście ka. Lecimy dalej. Kogo tutaj mamy? Van Buyten. Znów kolejny, kurde, zawodnik z ligi tej, z Bundesligi. Marin też z, nie, Marin nie jest z Bundesligi. No, ale, ale niestety nie, nie jest ten piłkarz Team of the Season. I mam dziwne przeczucie, że nikogo ciekawego dzisiaj nie trafimy. W sumie to już będzie kolejny pack opening, w którym nic nie ma. Ale jeszcze, jeszcze zostały trzy paczki. Ostatnio trafiłem Sturridge'a w ostatniej tej za piętnaście, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj w ostatniej też coś ciekawego będzie. I znów mamy piłkarza z Bundesligi. Niestety nie, w, nie jest tocem. Co za pech.
Jego tu on jest coś warty, chyba jakieś grosze. Wystawimy, może, może się sprzeda chłopak. Chłopak, co ja gadam. Dobra. Ile jeszcze dwie paczki chyba zostały. To mi się wydaje. Tak, dwie paczki zostały. Więc otwieramy kolejną już ósmą. Nie, dziewiątą. Dziewiąta paczka za piętnaście tysięcy. I co mamy w paczce? Miranda. Mhm. Nie no, jest tragedia, naprawdę, jest tragedia. To jest tak denerwująca rzecz. Naprawdę, no kurde, jak oglądam niektórych youtuberów, którzy trafiają po pięć toców już w tym roku, no to no, nóż się w kieszeni otwiera. No i ostatnia paka za piętnaście tysięcy. Nawet nie liczę na kogoś dobrego. Motta. No, w sumie, w sumie się nie przeliczyłem. Tragedia, jest tragedia. Nie, nie chcę. Wysyłam do klubu. Jeszcze posprzedaję paru piłkarzy i zrobię takie, taką dogrywkę z otwierania paczek. Paczka za siedem i pół tysiąca. Może chociaż w niej coś ciekawego się trafi. Co szczerze powiedziawszy wątpię. I kogo tutaj mamy? Warren. Mhm. Kiepsko, naprawdę kiepsko. Nikogo ciekawego. Jedynym piłkarzem takim w miarę jest Samuel Eto'o. Zostawimy w klubie resztę, prawdopodobnie opchnę na szybkiej sprzedaży. I co? Sprzedam tych piłkarzy za chwilę i, i dogramy jeszcze otwarcie jakichś dwóch paczek, może trzech. Zobaczymy, ile tych końców się uzbiera. Tak więc widzimy się za chwileczkę. Dobra, wyprzedałem tam tych piłkarzy. Mamy na, na dwie paczki w sumie. Może jeszcze jedną za pięć ka otworzymy. No i kogo tutaj mamy? Pierwsza paczka, znaczy w sumie już druga za siedem i pół tysiąca. Varane. I jakiś prawy pomocnik srebrny. Może być coś warty, ale na pewno niedużo. Trzecia paczka za siedem i pół ka.
I Hoger. Znowu Bundesliga. No co? Kiepsko. Znów się nic nie trafiło ciekawego. Tak więc zapraszam do kolejnych odcinków. Do usłyszenia. Na razie. Cześć.